Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wicher w polu gna. Nasza zima zła, nasza zima zła. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Łapka na niej długa biała, w ręku gałąź oszromiała, a na plecach dwa. Nasza zima zła, nasza zima zła. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wicher w polu gna. Nasza zima zła, nasza zima zła. Spadły z nieba białe gwiazdki, całe góry śniegu. Ulepimy sto bałwanków, śniegowych kolegów. A bałwanki, jak wiadomo, stworki to wesołe. Zaraz w pary się ustawią i odwiedzą szkołę. Jak to dobrze być bałwankiem,
Hejże hoj, hopsa ho,
co dzień robić niespodziankę,
hejże hoj, hopsa ho,
iść do szkoły wczesnym rankiem
i zaśpiewać hopsa sankę.
Hejże hoj, hopsa ho,
hejże hoj, hopsa ho.
Już bałwanki siedzą w klasie, pełne wszystkie ławki. Pani tak się przestraszyła, że dostała czkawki. A bałwanki bardzo grzecznie, marchewka w marchewkę. Piszą, liczą i śpiewają,
Hopsa, sanko, śpiewkę. Jak to dobrze być bałwankiem, hejże hoj, hopsa ho. Co dzień robić niespodziankę, hejże hoj, hopsa ho. I do szkoły wczesnym rankiem, i zaśpiewać hopsasankę, hejże hoj, hopsa ho, hejże hoj, hopsa ho. Lecz niestety piec grzeje, robią się kałuże. Upał taki, że bałwanki nie wysiedzą dłużej. Trzeba będzie bardzo szybko wynieść je przed szkołę. Tam się znowu będą bawić białe i wesołe. Jak to dobrze być bałwankiem, hejże hoj, hopsa ho. Co dzień robić niespodziankę, hejże hoj, hopsa ho. Iść do szkoły wczesnym rankiem i zaśpiewać hopsasankę, hejże hoj, hopsa ho, hejże hoj, hopsa ho, hejże hoj, hopsa ho, hejże hoj, hopsa ho.
W lesie było tak cicho, że nawet borsuk bał się ziewać. Dzięcioł zapomniał o stukaniu. Wiewiórce wypadł z łapek orzech.
Kto tam?
To ja, czarna jaskółeczka. Czy można już pod strzechą budować gniazdeczka?
Wiosny jeszcze nikt nie widział, jaskółko maleńka, ale chodź tu do nas, poczekaj na pieńku.
A, słonko mnie zbudziło. Chyba pora wstawać, przed norką posprzątać, w kątach pozamiatać.
Borsuczku, borsuczku, nie widziałeś wiosny?
Cóż masz, wiewióreczko, głosik tak żałosny? Nie widziałem jeszcze upragnionej wiosny, ale jest na pewno już bardzo bliziutko, bo na dworze ciepło, a w norze suchutko.
Bocianku, klekocie, wiosny nie widziałeś, gdy z cieplutkich krajów wysoko leciałeś?
Widziałem, jak chłopaki marzannę topili. Zimę dzisiaj wygonili.
Co ty jesteś?
Marzanna, wesoła zimowa panna, mam słomianą sukienczynę, w niej do morza hen popłynę. Łap, cap, złapię mróz niecnotę i wsadzę go pod kapotę. Chwycę śnieżną zawieruchę i schowam ją za pazuchę. Zbiorę wszystkie słody, chłody i wskoczę z nimi do wody.
Uciekaj, Marzanno, ty zimowa panno!
Teraz tylko czekać, zaraz się tu zjawi, zazieleni łąki, odświeży sady.
Chodźcie wszyscy, głośno wiosnę zawołamy, może nas usłyszy i tutaj się zjawi.
Wiosno, wiosno!
Nasza siostro, przyjdź tu do nas, pozwól nam się już radować. Gaiku zielony, dziś ciebie niesiemy, powitając wiosnę, z tobą tańczyć chcemy. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, przybywaj wiosenko do nas ukochana. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, przybywaj wiosenko do nas ukochana. Z gaikiem powitać chcemy dzisiaj wiosnę, tańczyć oraz śpiewać piosenki radosne. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, przybywaj wiosenko do nas ukochana. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, przybywaj wiosenko do nas ukochana. Od domu do domu z gaikiem chodzimy i nadejście wiosny wesoło głosimy. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, przybywaj wiosenko do nas ukochana.
Jestem szpak, podróżnik. Wróciłem z daleka. Nie mam gdzie zamieszkać, nikt na mnie nie czeka.
Chodźże do nas, szpaczku, budkę ci zrobimy. Za oknem na drzewku równo powiesimy.
Zamieszkam w niej dzisiaj, gniazdko w środku zrobię. Dzieci będą śpiewać tu w szkolnym ogrodzie.
W ogrodzie, moi drodzy, mamy mnóstwo pracy. Trzeba zgrabić liście i zasadzić kwiaty. Weźcie też narzędzia, skopiemy grządeczki. Równo trzeba zasiać zagon pietruszeczki.
Rzodkiewkę, cebulę i marchew wsiejemy, a gdy będą wschodzić, to je okopiemy.
Ogródeczku zrobimy porządki, zagrabimy ścieżki, przekopiemy grządki. Na grządkach wyrośnie fasola, marchewka, sałata i groszek, czerwona rzodkiewka.
Ale chociaż wiosna dziś się już zaczyna, czasem śnieg posypie, wróci sroga zima.
Siostra zima czasem do mnie zajrzy na chwileczkę, wtedy się dzieciaki cieplutko ubierzcie, maleńkie roślinki przed mrozem ochrońcie, ptaszkom do karmnika jeszcze zboża dajcie. Przyniosłam wam bazie z tej wierzby nad rzeczki. Wyglądają ślicznie jak małe koteczki.
Tak dużo gałązek, przecież rwać nie musisz. Z czasem wszystkie zwiędną, a ty je wyrzucisz.
Rozdam wszystkim dzieciom po lekcji na przerwie. Nikt już gałązeczki z drzewa nie oberwie. Nie zrywajcie kwiatów, gałązek nie łamcie, a teraz w krok za mną na pola ruszajcie. Będziemy malować na zielono trawy, bielić przewiśniek i żółcić tulipany.
Wszyscy stoją równo, więc rzędem ruszamy. Wiosnę jak należy wesoło witamy.
Już wszystkie dzieci spragnione słoneczka, o wiośnie będzie ta pioseneczka. O tej, co do nas z daleka szła, wśród drzew i krzewów, wśród wysokich traw.
Witamy Cię wiosno, pani kolorowa, pokaż nam prosimy, jakie dary chowasz, soczysta zieleń i pachnące kwiaty, a z daleka biegnie jelonek rogaty. Witamy Cię wiosno, pani kolorowa, Pokaż nam prosimy, jakie dary chowasz, soczysta zieleń i pachnące kwiaty, a z daleka biegnie jelonek rogaty. Przy tobie wszystko budzi się do życia, leśne zwierzęta wychodzą z ukrycia. Dziś wyruszamy podziwiać świat, gdzie bratki żonkile i piękny sad.